Dzień dobry, moje drogie panny, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania tygodniowego. Zaczynamy od najważniejszego elementu tygodnia, istotnego elementu tygodnia. Zobaczmy, jaka informacja w tym zakresie. Nie spiesz się z niczym. Chodzi o rzetelność, chodzi o konsekwencje, chodzi o, nazwijmy to, taką metodyczność w działaniu, bez zbędnego pośpiechu, w swoim tempie. Dodatkowo jeszcze w przyszłym tygodniu cokolwiek będziesz chciała zrobić, moja droga panno, dla Ciebie wskazówka jako istotna pokazuje się, słuchaj, to ważne jest dla Ciebie, żeby zrobić sobie bardzo szczegółowy plan działania, zanim zaczniesz na przykład jakąś nową podróż, jakąś nową działalność, jakiś nowy projekt. Po prostu zaplanować, spisać wszystko, podzielić na etapy być może. Hmm. Dlatego, że e, dopiero jak zrobisz sobie plan, będziesz, będzie ci łatwiej wdrażać pewne sprawy w życie. Dosłownie. Będzie ci łatwiej podjąć działania. Będziesz widziała dokładnie, jakie działania należy podjąć. Więc pokazała nam się energia w skrócie rycerza monet, który jak dla mnie bardzo pięknie deleguje swoją energię. On nie wyprztykuje się z energii na samym początku działań, on tak rozkłada swoje siły, żeby starczyło wszystkiego do mety. Idźmy dalej. Co miłego? Co miłego? Olśnienie bądź objawienie, wiesz? E, olśnienie, objawienie, które spowoduje, że zupełnie inaczej spojrzysz na pewne sprawy w swoim życiu. Dla części z Was nowy kierunek em, lub nowe kierunki działania i wiesz, że to jest dla Ciebie dobre i czujesz, że to jest dla Ciebie dobre. Okay? Więc taka informacja. Tutaj życiowe doświadczenie pokazuje się dla Ciebie, droga panno, jako szczególnie ważne i miłe, co za tym idzie, ponieważ możesz korzystać ze swojego właśnie doświadczenia życiowego, idąc dalej, tak? Działając dalej. Z czym trudność? Nie wiem, czy trudność, ale na pewno pokazuje się jako istotna, wymagająca ostrożności sprawa zarządzania budżetem. Trudność jest być może, wiesz, z, z pewnego rodzaju na przykład sytuacją, w której teoretycznie dostajesz jakąś promocję, teoretycznie jest jakiś projekt, który ktoś ci oferuje, składa ci jakąś ofertę. Natomiast jeśli chodzi o finanse w tej całej sprawie, to one mogą odbiegać od twoich oczekiwań albo być po prostu dosyć szczupłe, jak to się mówi. Więc to się pokazuje jako trudność. Natomiast jakby jak sobie z tą trudno, trudnością e, rozważyć? Trzeba być może będzie wprowadzić jakieś ograniczenia.
Chociażby w Twoim zaangażowaniu w daną sprawę, prawda? To jest pewnego rodzaju odpowiedź na to, gdy panna zmierzy się lub otrzyma ofertę, która pod względem, nazwijmy to finansowym, nie będzie dokładnie odpowiadać jakby całości. Więc zastanów się, przemyśl, czy nie wprowadzić również pewnego rodzaju ograniczenia swojego zaangażowania w tę sytuację. Taka informacja dla Was. Ogólnie pokazuje się kwestia um, spraw zawodowych i finansowych, które wymagają struktury, organizacji, e, które wymagają, nazwijmy to, również takiego bardzo praktycznego podejścia, bardzo zdrowego, dużo zdrowego rozsądku, jeśli chodzi o to, na co wydajemy pieniądze, żeby na przykład nie wydawać za dużo, e, to się tutaj pokazuje. Praca, finanse, rycerz buław. Jakaś możliwość, która się pokaże w twoim przyszł- w przyszłym tygodniu w Twoim życiu i ona wymaga Twojej uwagi. Mm, szybko się sprawy będą działy, to jest ważne. Um, tak jakby nic Cię też nie zatrzyma, jeśli będziesz, droga panno, podążać za swoim wewnętrznym przewodnictwem, za tym, co podpowiada Ci instynkt. Jeszcze taka informacja. Jest dużo charyzmy, jest dużo pasji tutaj, jest dużo pewności siebie a, i takiej energii z gatunku nic mnie nie powstrzyma. Wiem, że to jest dla mnie, wiem, że to jest moje, wiem, że to jest fajne, ja to czuję, prawda? To to się pokazało Wam, jeśli chodzi o kwestie, takie energie pokazały Wam się, jeśli chodzi o kwestie pracy i finansów. Co tam w miłości? A w miłości król monet. Hmm. W miłości król monet? Jakiś stabilny osobnik bądź stabilna osobniczka. <laughs> To może w ten sposób zaczniemy. Um, bardzo charyzmatyczna osoba, bardzo mocno uziemiona, to znaczy nawet jeśli buja czasem w obłokach, to yy, krótko mówiąc to, co wdraża yy, w życiu realnym, ma sens, ma głowę na karku. Ktoś, kto ma głowę na karku. Um, natomiast ogólne przesłanie na miłość dla Was jest, no, że wszystko jakby potoczy się dobrze. Um, wasze wspólne, miłosne, osobiste, romantyczne, że tak powiem, plany um, będą przebiegać z sukcesem, mają szansę na sukces. Tutaj też bardzo mocno się pokazuje w życiu miłosnym nowa kariera zawodowa, nowa możliwość zawodowa, którą warto razem być może rozważyć, współpracować na jakimś poziomie. Tutaj również pokazują się pieniądze jako ważne w Waszym życiu romantycznym i tutaj wracam do tej informacji, którą mieliśmy wcześniej, że jeśli chodzi o kwestie finansowe, to ze swoim partnerem warto jest na wszystko spojrzeć, bardzo konstruktywnie, bardzo logicznie, na efektywność pewnych inwestycji być może. No, dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, że król monet jest bardzo praktyczny. Tak? On jakby bardzo dobrze wie i czuje, w jaki sposób, że tak powiem, pokierować tymi zasobami, tym, co, tym, co już dysponuje. I tu jest dla Was taka informacja. I to się pokazało akurat w miłości. No, oprócz tego Wam w miłości się pokazał byk, panna, koziorożec, jeśli chodzi o znaki, lub po prostu ktoś, kto jest bardzo praktyczny, bardzo pragmatyczny, ma głowę na karku, um, jest stabilny również, stabilny życiowo, stabilny emocjonalnie, ok? Dobra, przeszłe sprawy wciąż obecne w tym tygodniu. Zno- dużo się dzieje wciąż, wiesz, dużo się dzieje, dużo pracy, dużo zadań, e, trzeba utrzymać to, ym, powiedziałabym, nastawienie, więc tym bardziej zadbaj o swoją energię, żeby Ci jej wystarczyło również na przyszły tydzień. Dla części z Was tutaj prośba, jeśli chodzi o kwestię, na co zwrócić szczególną uwagę z przeszłości, w co wciąż jest aktualne, że ważne jest, żeby zachować równowagę pomiędzy pracą a życiem osobistym, no dosłownie. Dodatkowo jeszcze pokazuje się kwestia zaangażowania w wiele spraw, ale pokazujesz się również Ty, droga panno, w energii osoby, która sobie doskonale ze wszystkim poradzi. Wskazówka. Słońce. Pięknie. Um, to zaangażowanie, które się pokazało tutaj w kartach, to Twoje zaangażowanie w Twojej własnej energii ziemskiej określone, jak moim zdaniem skromnym, <laughs> wyjdzie Ci na dobre. Twoje plany y, powiodą się. To jest mniej więcej taka informacja. Dodatkowo, y, jak dla mnie karty sugerują, żebyś w najbliższym tygodniu koncentrowała się na tym i szła w tą stronę, która koniec końców w dłuższej perspektywie ma szansę realną, realną przynieść do Twojego życia więcej zadowolenia, więcej radości, więcej również prosperity, jakiejś, jakiegoś dobrostanu, jakiejś obfitości, tak? Natomiast wskazówką jest karta Słońce, która jak dla mnie mówi, że będziesz widziała jasno lub dostrzeżesz jasno pewne elementy z potencjałem do wykorzystania lub pewne elementy, które wiesz, że należy być może zachować co do nich pewien dystans, bo mogą być w jakimś znaczeniu ryzykowne bądź niebezpieczne. Pamiętajmy bowiem, że słońce jest super, cudowne, jakby y, ociepla, rozświetla, energetyzuje nas, ale z drugiej strony jak przesadzimy ze słońcem, no to bywa mało przyjemnie, tak? Więc jakby są tego jakieś reperkusje, więc na to bym zwróciła uwagę. Natomiast wskazyw-, wskazówka dla Ciebie, idź za tym w ogóle, co przynosi Ci na co dzień, daje Ci na co dzień satysfakcję, radość, optymizm, co powoduje, że wzmacniasz w sobie takie optymistyczne nastawienie na ży- do życia i w ogóle patrz na życie z optymizmem, ok?
Patrz na życie z optymizmem. Nawet jak masz tutaj jakby dużo spraw na głowie i dużo pracy, to jest kwestia podejścia do tego, w jaki sposób dźwigniesz te zadania, tak? Czy będziemy się nad sobą użalać, marudzić i e, jakby myśleć sobie, Jezu, ta robota, jaka ona nużąca i dręcząca i tak dalej, czy na przykład podejdziemy do tego zupełnie inaczej, myśląc sobie, okej, to jest moja praca, ona jest dla mnie ważna, to są po prostu moje obowiązki, najpierw obowiązki, później przyjemności, muszę to zrobić, tak? Tak bardziej zadaniowo, tak wiesz, jakby po ziemsku do tego <laughs> podejść, droga panno. Dobra, dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam, udanego tygodnia i do usłyszenia.